Siemanko, ja was witam, a to jest y, kolejny odcinek z Dragon Ball Xenoverse, którego dość dawno nie było. Mam nadzieję, że będzie wam się podobał, bo zaczynamy znowu y, misję fabularną. Nie wiem jak długą, więc musimy się przygotować na minimum półgodzinny, no nie no, maksimum półgodzinny odcinek. No. Nie bądźmy pesymistami, spróbujmy nie być sami, co to jest, Vegeta nie żyje. A, to Freezer już. Czyli po tej misji będę już mógł zdobyć sobie Super Saiyana prawdopodobnie. Hmm. I to będzie fajne. Poza nagraniem sobie pocisnę i zdobędę sobie Super Saiyana.
勝てるかどうか。
W ogóle w, w tym
少し、もう少し耐えてくれ。
w tym nagraniu wykorzystam nową, jak to? Nowy system dźwięku mikrofonu i gry. W takiej właśnie mogliście to zauważyć, że to jest przyciszona gra i jednocześnie mój głos jest głośniejszy. A gdy nic nie mówię, gra jest po prostu głośniej.
これ以上待てねえ。
I mam nadzieję, że to wam się spodoba, a jeżeli nie, to wrócimy do starej wersji, czyli przyciszę cały dźwięk z gry. Ktoś idzie do pokoju, więc to będzie słabe. Jak zwykle ktoś wbił.
君は何者だ？いや、聞 く必要 も ないか。
Och, jak ja bym chciał przeminąć tą reklamkę, już ją widziałem trzy razy.
そんなボロボロの体で僕に勝つ気？
Najwięcej zajmują właśnie czasu te reklamki.
一体なぜこんなにすぐ。フリーザは宇宙の帝王と呼ばれるほどの力の持ち主です。どうかお気をつけて。
Będę ostrożny, nie jestem zbyt silny, ale powinienem dać radę. Może. W ogóle zdobyłem sobie Kaioken X dwadzieścia, czasami go używam, czasami nie. To jest taki... Jeśli masz yy, wielki problem z czymś, bierzesz Kaioken i ciśniesz przed siebie.
やってくれましたね、皆さん。
W ogóle w tej grze chyba jest użyta yy, muzyka z Dragon Ball Kai.
よ く私の不老不死への夢を見事に 打 ち砕いて くれました。
<clears throat>
それにしても、あと一息のところでドラゴン ボールが石ころになってしまうとは。
Tak sobie zauważyłem dopiero teraz.
ベジータさんには残念でしたが、私はもっとでしょうか。
Cóż, Vegeta nie będzie nieśmiertelny, ale i tak stanie się bogiem, więc... Boskiego Super Saiyajina osiągnie.
初めてですよ、この私をここまでコケにしたおバカさんたちは。
O Boże, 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 ta reklamka nie może być dłuższa.
絶対に許さんぞ、虫けらども。じわじわとなぶり殺しにしてくれる。
なんだと。
Heh, się Vegeta spietrałeś.
なんだ、まだいるのか。わらわらと目障りな。いいだろう。貴様らまとめて皆殺しだ。
Cioto, nie dasz rady. Imperator Freezer. Zmniejsz zdrowie Frezera do określonego poziomu. To będzie łatwe. Może. O ile nie będziemy zbyt y, nas cisnął i nikt nie przegra.
今度は死ぬかもね。
Dawno się nie biłem. W ogóle, jeżeli nie zauważyliście, jakaś yy, grafika chyba jest gorsza. W grze mi się musiała przestawić prawdopodobnie sama z siebie jakoś.
勝てる。
Nie wiem. Jeżeli wam się taka podoba, to zostawimy taką. Jeżeli nie, to napiszcie, to ją zmienię trochę.
どんどん上がっている。
Prawdopodobnie to rozdzielczość po prostu się zmieniła. Ponieważ ostatnio miałem jakieś problemy z y, ekranem i cały czas ekran wibrował albo w ogóle y, znikał obraz i robił się czarny i w ogóle był tylko dźwięki i ten.
何を 言い出すかと。
<clears throat> I to był taki shit, ale mam nadzieję, że na razie to przejdzie i będę mógł normalnie grać i nagrywać.
お前、まさか最悪。まだ嫌がったのか。
Nie bijcie go, ja chcę go bić, ja pier...
どうせなら今すぐ変身して正体を見せた。
A teraz macie z weekend i co?
綺麗な花火ですよ。
宇宙人の中にはごく
O, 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 o.
して変身。
No i pięknie Vegeta padł. Na szczęście my nie przegraliśmy przez to.
そこまで死にたいか。いいだろう。私はあとさんかい変身を残しているんですがね。
Co z tego, że możesz się przemienić jeszcze trzy razy, skoro przemienisz się od razu w finalną formę.
私を本気で怒らせたご褒美ですよ。
Ach, chociaż tyle dobrego, że fabuła jest krótsza dzięki nieprzechodzeniu wszystkich trzech form. Co się stało? Aha. Vegeta wcześniej zginął i teraz po prostu też szybciej nam poszło. Dzięki temu. Tak, zajmiesz się mną, bo wyglądam jak Vegeta i jestem Saiyanem.
すまない。
Super.
戦う気が まるでなく なっちゃったようだね。
Skubaniec teraz jest strasznie szybki. Ale Piccolo mi przyszedł pomóc. Mam nadzieję, że Piccolo nie zginie.
とどめを刺しちゃおうか。
待たせ。
Jak mogłem go nie trafić? Oj, dawno się nie grało.
ナメック星人。
Już jest różnica.
いいよ。ベジータはもう動けないよ。次は君だ。
Niech cię szlak! Weekend w formie z Kaioken X dwadzieścia.
おお、なか なか の強さ。
To też zwiększa w jakiś sposób atak z takich tych.
部下 に欲しいくらいだよ。
W ogóle noszę takie ubranko teraz pół takie, pół takie, pół Goku, pół Vegeta. Bo ubranie Goku daje do ostatecznych ataków, czyli tego weekendu.
でも、物 足 りない。
Damage z weekenda jest wtedy większy i jest fajny.
君は僕には。
No i znowu pocisnęliśmy, teraz Goku wpadnie. No. Nie, to może być całkiem krótkie, jak nam się uda po prostu nie umrzeć.
遅くなってすまなかった。あとはオラが なん
No i jak zwykle on odzyskuje życie, my nas cisną jak szmaty i w ogóle jesteśmy ciotą.
ああ、サイヤ人の星。
O, a Vegeta jeszcze żyje.
しやがったんだ。頼む、フリーザを。フリー
Dobra, przydałoby się zjeść kapsułkę. No, szmato.
ベジータ。
まだくたばってなかった。しぶといやつだ。
Klasyczne ataki.
オラも少し分けてもらうぞ。
Frajer. Giń!
地球育ちの サイヤ人だ。
Frezo cioto.
おめえたちに殺されたサイヤ人たちの ためにも、
Kto okazał się od ciebie silniejszy, nawet nie Super Saiyanin.
このナメック星人たちのためにも、おめえを、
Sprawdźmy, czy uda nam się go jeszcze pocisnąć. O Boże, nie, musiał się schować.
おめ え
Nie mogę się tepnąć za niego. Goku, pomożesz, czy będziesz tak stał i się patrzył?
今からしばらくフリーザを引きつけてほしいんだ。うまくいくかわかんねえが、やるし か ねえんだ。
No, zleć na dół. No a teraz to do góry by się przydało, dobra. No i broń Goku, bo robi Genki Dame. No super, super, fajnie, fajnie. Trzeba po prostu pilnować Frezera, żeby go nie bił i nie zabił. Niestety, o Boże, nie! Coś ty mi zrobił, szmato. No, mogę? Nie mam kapsułki, cholera jasna.
このナメック星と近くにある
Żadnej. Będę musiał cisnąć go od przylecenia Goku albo nawet Piccolo, jeżeli teraz przegram.
現金は
Uda się, proszę, udaj się.
君も思ってたよりやりに くかったけど、君じゃあ僕を倒すことはできない。
Tak. Weszło jak w masło.
何を企んでるか知らないけど、数少ない生き残りなんだ。もっと命を大事に。
Jestem trochę ciszej, ponieważ próbuję nie umrzeć.
逃げても殺しちゃったけどね。
<clears throat> Trzeba trochę też przed nim uciekać. To też jest jakaś taktyka. Bicie go z takich ataczków nawet mało zadają, ale... O fuck, fuck! Uciekaj! Niech to szlak! Jasna kurwa to trafiła, no i poszło w pizdu. Och, na bogów. Tego nienawidzę. No ponów, no a co mam inne wyjście? Muszę nagrać odcinek. A chcę, kurde, przejść tą misję. Od same... Le, co od samego początku będę to cisnął? Spierdalaj, Trunks. Wkurwiasz mnie już.
Szybko! No, mam to gdzieś. Super Imperator Freezer. Głupie jest to, że trzeba od samego początku.
な、なんて気だ。
Świnio Frezerze, zaraz cię rozdupię w kawałki.
ないで。
たったよんひきのアリが恐竜に勝てると思う。
No, ładunek energii, pokaż mi to.
勝てる。俺とこいつらの全員でかかればなんとか勝てるぞ。
Ściśniemy Frezera jak szmatę, żeby dostał to co... To co, to co, to co, nie wiem, to co... Coś, coś na pewno dostał.
スーパーサイヤ人になりつつある。
Zbliża się Super Saiyan, na pewno nie ty, Vegeta. Jesteś takim cieniasem, że gdybyś chciał, to byś się zamienił, ale byłeś za cienki i się nie zamieniłeś. Prędzej Gohan by się zamienił niż ty.
お前、まさかサイヤ人。しぶとい猿ども。まだ嫌がったのか。
変身しろフリーザー。どうせなら今すぐ変身して正体を見せたら。
No i jak zwykle, ten skurwiel musi się przesunąć gdzieś.
宇宙人の中にはごくたまに必要に応じて変身するやつがいるんだ。
No czy ja go dosięgnę w ogóle i mogę się na niego spojrzeć? No nie rzucajcie nim jak szmatą, ja chcę to robić. Mam w dupie reklamkę, ciśniemy dalej.
いきなり最終形態になるなんて。歴史が大きく
Muszę oszczędzać kapsułki, mam tylko jedną. Gdybym kupił ich więcej, miałbym ich więcej.
貴様らにいい もの を見せ
Z czego się cieszysz, Fre... Krillin umarł.
まさか、勝つ自信があるのか。
Wiesz, co to oznacza? Goku będzie zły.
大した自信だね、ベジータ。それとも、恐 怖のあ まり足に残しているからかい？
Co za frajer, ile on może się bronić?
今のうちにそうやってニヤニヤ笑ってろ。
No dawaj, pociśniemy go.
ここにい るのが貴様の最も恐れていたスーパーサイヤ人だ。
Szkoda, szkoda, że nie Super Saiyan Book.
相 変わらず冗談きついな。
Błagam, nie uciekaj, ja chcę cię zabić. No jak nienawidzę Boga! No, szmato. Czemu nie dasz rady się nim zabić, no? A, przez ciebie mówię już bez sensu. Zawsze mówię bez sensu, ale nie aż tak. No i jeszcze go nie trafiłem, no jak nienawidzę, no. Mam w dupie reklamkę, Vegeta umiera.
つまらん。戦う気がまるでなくなっちゃったようだね。ちょっと早いけど、とどめを刺してやる。
Tak chcesz się bawić? Dobra.
待たせたな。
No jak? No zawsze tak jest, no.
またナメック星人か。ま、いいよ。ベジータはもう動けないようだ。次は君で遊んでみようかな。
Miałem nadzieję, że to będzie krótszy odcinek, a tu chyba nie.
おお、なかなかの強さだね。部下に欲しいくらいだよ。
コロさんが死んでしまったら、地球のドラゴンボールも消えてしまいます。
No, jak Boga nienawidzę, no po prostu kurwica bierze.
絶対に避けなければ。
でも、物足りない。
Sama z siebie.
君は僕には勝てない。化け物め。実力の
Zeżryj to, szmato. No i jak zwykle, no kurwa Piccolo, jebany debilu, nie musisz go bić, kiedy ja go biję. No i Goku przyleciał po
遅くなってすまなかった。あとはオラがなんとかする。
カカロット、お前だ。あいつだ。フリーザだ。サイヤ人の星、惑星ベジータを破壊しやがった。
No. Teraz muszę użyć kapsułki, bo przecież nie uniknę tego, żeby nie użyć.
倒してくれ。
Traf go! Przez blok!
まだくたばってなかったんだ。
A niech jeszcze tylko Mirek tu wejdzie, to już mnie kurwica sama weźmie.
オラも少し分けてもらうぞ。その誇りを。オラ、地球育ちのサイヤ人だ。おめえたちに殺された。サイヤ
W ogóle moja postać ma trochę do dupy głos, jednak źle wybrałem ten głos, bo jest strasznie taki młodzięcy jak wyg- na wygląd mojej postaci.
おめえをぶっ倒す。
Musiałbym stworzyć takiego sobie malutkiego gośćka, żeby pasował głos do wy wyglądu.
しつこいやつだね。さすがにちょっと無理。
No, Goku! Na chuj stoisz i patrzysz! Inteligencja twoja jest tutaj porażająco debilna.
その気になろうかな。
オラもだ。
Kurwa, widzi, że kogoś biją, stanie i patrzy, i stanie i patrzy, kurwa, jak jakieś debile na wioskowych walkach.
ちょっと頼まれてくれっか。今からしばらくフリーザ を 引きつけて ほしいんだ。
Nie, nie pomożemy ci, patrzymy jak się bijesz, jak wpierdalają ci, kurwa, zęby wypadają z mordy.
やるしかねえんだ。
Jebać.
元気玉だ。悟空さんは元気玉を使うつもりです。なんとか、なん とか時間を稼 いでください。
Tyle, że kiedy Goku chciał użyć Genkidamy, to Piccolo też pomagał, więc dlaczego ja jestem sam?
きっと、歴史は元に戻ります。
No zajebiście, ani go trafić, ani go kurwa ruszyć, nic.
近くにあるたくさんの星をほんの少しずつでいい。元気分けてくれ。
No, co to miało niby być? No jak tego unikać? Ja się kurwa pytam, jak tego unikać, no. No, w chuj zajebiście, dzięki.
On jest kurwa jakoś odporny na to wszystko. Kupić więcej kapsułek, pamiętać kupić więcej kapsułek. Masz w chuj hajsu i go nie wydajesz na nic, tylko kurwa właśnie na jakieś debilne do ubrania. Będę latał w kółko, dopóki Goku nie naładuje tej Genkidamy. Albo dopóki nie skończy mi się energia. Już ja po prostu nie dam rady go ściągnąć tak. Mogłem więcej walczyć w międzyczasie. Co, wkurzyłeś się, frajerze? No i nie, no po nas, no. No i patrzcie. Jedyne co mogę w tej chwili powiedzieć to kurwa!
なんてざまだ。貴様それでも俺の。
Pierdolę. Skończymy to kiedy indziej, bo mnie to wkurwia już, że ja nie mogę go pokonać. Ja pierdolę, muszę dowalić tego ekwipunku. Kolejny odcinek, kurwa, który wyszedł w chuj do dupy. Pierdolę, idę grać w C S A. Ja się z wami żegnam, bo dłużej nie wytrzymam. Trzymajcie się, na razie i mam nadzieję, że moja furia dzisiaj też wam się podobała. Cześć!